Proletariacki Obserwator numer osiem dwa tysiące dwadzieścia pięć. Niesprawa żyje dłużej niż miłość. Łukaszenka trwa, a nasze psy i koty odchodzą. Niesprawiedliwość żyje dłużej niż miłość. Łukaszenka trwa, a nasze psy i koty odchodzą. Proletariacki Obserwator nie owija w bawełnę. Nie głaszcze po głowie. Nie mami demoliberalnymi bajeczkami o postępie i tolerancji. Świat, który nam serwują, to świat niesprawiedliwości. Brutalny, zimny i cuchnący hipokryzją. Dlaczego relikt neosowietyzmu, taki jak Łukaszenka, wciąż siedzi na tronie, podczas gdy nasze psy i koty, niewinne, wierne, lepsze od każdego politykiera, odchodzą po kilku latach? To nie przypadek. To system. System, który nagradza tyranię i depcze to, co czyste. Niech nikt nam nie mówi, że tak musi być. Świat demoliberalny, ten fałszywy raj równości i wolności, pozwala, by satrapowie jak Łukaszenka trwali dekady, a nasze zwierzęta ginęły w cieniu ich władzy. Gdzie jest sprawiedliwość? Gdzie jest wolność? Gdzie jest człowiek? Proletariacki Obserwator mówi wprost: dość tego. Nie będziemy klękać przed salonami Brukseli ani Moskwy. Nie będziemy słuchać ich gładkich słówek o demokracji, gdy handlują naszymi duszami i przyszłością. Nasza gazeta jest jak młot. Bijemy w kłamstwa, rozbijamy iluzje, obnażamy zgniliznę. Jesteśmy narodowi, bo stoimy za ludem, nie za elitami. Jesteśmy lewicowi, bo walczymy o sprawiedliwość dla tych, którzy nie mają głosu, dla człowieka pracy i dla zwierząt, które kochamy bardziej niż polityczne kukły. Łukaszenka i jemu podobni to symbole świata, który musi runąć. Ich długowieczność to policzek dla nas wszystkich.
Dlaczego oni żyją, a nasze psy i koty umierają? Bo system chroni swoich. Bo demoliberalizm i proputinowska propaganda to dwie strony tej samej monety. Monety, którą płacimy my, zwykli ludzie i nasze zwierzęta. Proletariacki Obserwator wzywa: obudźcie się! Precz z neosowietyzmem, precz z demoliberalnym kłamstwem. Niech żyje sprawiedliwość dla ludzi i dla zwierząt. Niech niesprawiedliwość stanie się iskrą buntu. Niech miłość do naszych braci mniejszych, do ziemi i do ludu będzie naszą bronią.